Dzisiaj przygotowujemy przepyszne ciasto dyniowe. Najpierw obieramy dynię i kroimy na kawałki. Wkładamy do parowaru, następnie miksujemy. Do żółtek dodajemy brązowy cukier, cukier palmowy, mleko, olej i dokładnie mieszamy. Następnie przesiewamy przez sitko mąkę, cukier i sól, aby nie było żadnych grudek. Dokładnie wszystko wymieszać. Miksujemy białka na pianę i dodajemy do masy, delikatnie mieszając, aż będzie piękny żółty kolor. Przekładamy ciasto do formy i pieczemy w piekarniku. Do miski dodajemy mąkę ryżową i mąkę z tapioki. Dodajemy trochę wody i dokładnie mieszamy. Przelewamy do miski, dodajemy mleko, sól, masę dyniową i dokładnie mieszamy. I na koniec jeszcze woda. Wstawiamy do gotowania w kąpieli wodnej. Dodajemy cukier palmowy, mieszając cały czas do zagęstnienia. Wykładamy na upieczone ciasto. I już deser jest gotowy do serwowania. Smacznego!